Widzowie, dzisiaj kolejny short z testowania jedzenia i picia. A więc dzisiaj są zozole Sour Flies Żelo Painter. No i co, możecie lajka i suba zostawić. A ja już otwieram. Dobra, ja już otworzyłem. Pewnie to będzie smacznie wyglądać, ale też wam też powiem, bo może wiecie lub nie wiecie, ale te żelki akurat, te zozole barwią język na oczywiście zielony, ale dość już gadania, ja już testuję je. Nie, no ja nie wiem, widzowie, kto mógł takie dobre, kurde, żelki zrobić? Przecież dla mnie są one takie dobre, że ja od razu stawiam 10 na 10. I szybko wam też powiem, że te żelki możecie kupić w galerii Onszom, tutaj w Łomiankach. Ale teraz czas na pożegnanie. I co? Widzimy się możliwe, że za tydzień. Pa, widzowie.